Według y, różnych źródeł Elon po prostu nie radzi sobie z gniewem, wrzeszczy na pracowników, wyzywa ich od najgorszych, jak coś idzie nie po jego myśli, y, mści się. Była taka sytuacja, że y, w prasie pojawiła się w dwa tysiące osiemnastym roku informacja, że w fabryce Tesli, w fabryce baterii w Tesli źle się zarządza odpadami, jest jakaś właśnie taka afera, że, że coś tam nie, nie tak to jest składowane, czy nie tak to jest y, generalnie te, zarządzane. No i co zrobił Elon? Wynajął prywatnych detektywów, żeby ustalili, kto był źródłem dziennikarskim, zwolnił tego człowieka, Martina Trippa, a potem nie zadowolił się tym, że go zwolnił, tylko jeszcze na przykład dzwonił do, dzwonił do dziennikarzy, żeby im mówić, że słyszał, że Tripp jedzie do fabryki z naładowanym rewolwerem, nie? Tripp w końcu przeprowadził się do Europy, bo tak bardzo Musk uprzykrzył mu życie. W Tesli w dwa tysiące siedemnastym roku był taki artykuł The Times, który pokazał, jak bardzo niebezpieczna jest praca w Tesli, pod tym względem, że w tej fabryce, w fabryce samochodów było więcej wypadków niż w takich branżach jak na przykład branża tartaków czy rzeźnie. I cóż na to odpowiedział Musk, cóż na to odpowiedziało kierownictwo Tesli, zapytacie? Otóż odpowiedzieli, że my się dopiero uczymy, jak być firmą motoryzacyjną oraz że liczy się przyszłość. Później te liczby związane z liczbą wypadków faktycznie spadły, ale rok później, w dwa tysiące osiemnastym roku, publiczne radio amerykańskie prześledziło to z kolei i okazało się, według, według ich programu Reveal, czyli ujawniamy, że po prostu zespół medyczny w Tesli na przykład ograniczono mu możliwość dzwonienia pod sto dwanaście, pod numer dzwonienia po pogotowie. Bez pozwolenia zarząd, zarządu nie mogli tego robić i na przykład wysyłano ludzi, którzy ucięli sobie kawałek palca liftem, czyli tak, no Uberem, na izbę przyjęć, nie? Tak, tak, taka polityka była w Tesli. Pamiętacie COVID? Pamiętacie COVID. Elon Musk długo w COVID nie wierzył. Mówił, że o, to się skończy zaraz, to w ogóle jakieś plotki, do końca kwietnia nie będzie żadnych przypadków śmiertelnych. Nie chciał zamykać swojej fabryki Tesli, to było, to było znany przypadek akurat. Kiedy w końcu urzędnicy zmusili go do tego, żeby czasowo zamknął fabrykę, trwało to krótko, w maju ogłosił, że fabryka będzie znów otwarta, że pracownicy okej, mogą zostać w domu, ale wtedy nie będą pobierać pensji. I według danych no, urzędowych setki, przynajmniej setki pracowników zachorowało wtedy na COVID, bo oczywiście poszli do pracy.